Witam wszystkich bardzo serdecznie, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzali, widzowie, ten wielkie zamczysko. Jak sami widzicie, widzowie, do najmniejszych to nie należy, więc widzowie, od razu z bomby postawię kwiatka. Nie wiem, po co mi motyka, po prostu, widzowie, zasadzałem tutaj takie oto piękne roślinki. Chyba wszystko, widzowie, zasał przy sobie mam. Wszystko, co by mogło się przydać. Weźmiemy sobie jeszcze, widzowie, perełki i idziemy sobie, widzowie, tak uzbrojeni z jakimś tutaj amuletem. Wszystko, widzowie, mamy. To jest bodajże mój jedenasty już dzień, czy tam dziesiąty. Tu sobie, widzowie, zrobiłem piękne wejście i tutaj musimy, widzowie, wejść. Troszeczkę się boję, że tu będzie ciemno. Mam jednak nadzieję, że nie. Mam, widzowie, wszystko. Mam nadzieję, że to jakichś niefajnych mobków nie będzie. Mam nadzieję, że też będziecie coś tutaj <coughs> cokolwiek widzieli. Co jest? Jakie potki na start. Ej, popatrzcie, ile my już zdobyliśmy rzeczy. Yy, tu jest kolejny amulet. What? Tu jest kolejny amulet. Ja cię nie mogę. Ale czekajcie, tego amuletu nie widać, w tym jest problem. Nie wiem, co ten amulet robi, ale wolę ten złoty, dobra. Ja chciał chyba pochodnie, bo chyba bez pochodni będzie nam tutaj ciężko, ale może, może się uda, widzowie, coś nam tutaj... Ej, jest, jest, jest książka. Patrzcie. <gasps> Co? Co to są za itemy? Przecież my jesteśmy milionerami już. Popatrzcie, widzowie, tylko na to my, jakie mamy już tutaj itemy. Czekajcie, czy ja tu byłem? <gasps> Wow, mnie tu nie było i tu się dzieje naprawdę, naprawdę sporo i tutaj coś pewnie jest. Czy nie? Tutaj nic nie ma. No dobra, widzowie, to sobie póki co odłożymy, ale ja już, widzowie, coś, co nieco zyskałem. Muszę tutaj powiedzieć. Naprawdę, ej, skrzynka, kolejne itemy, jakieś papiery, jakieś różne tutaj rzeczy, widzę, ja, sami, ja, ja to widzę, powinien zwiedzać to w pierwszym dniu, jak tutaj weszłem. Bałem się, że tu będą jakieś moby po prostu niestworzone, ale po prostu w tym świecie chyba, widzę, mobów nie ma. Dobra, ja kiedy indziej, widzę, wrócę sobie po te biblioteczki. Bo teraz biblioteczki to nie jest to, widzę, czego dosłownie szukam. Dobra, wybijemy się tutaj do góry. O, myk. I tutaj chyba już nic nie znajdziemy. Dobra, żeby do lawy nie wpaść. Okej, mamy, widzę, tu obraz. Tutaj to wygląda tak, jakby to był jakiś fake. Dobra, z obraza nic nie... Ej, tu jest jakiś nieciekawy spawner, więc go zniszczył, ale tutaj też, widzę, nic nie widzę. Dobra, przekopmy się tutaj. Tu jest troszeczkę ciemno, ale na pewno sobie poradzimy. Czekajcie, cyk. Dobra, odłóżmy sobie to tu. Może mamy jakąś poteczkę noktowizji. Może jakoś tutaj jest noktowizja. Kolejne jakieś, widzę, fajne itemy w tej skrzynce. Tylko ja mam tyle poteczek, że mi to w sumie jest niepotrzebne. Czekajcie, to sobie możemy odłożyć. To też, to też. To będzie niepotrzebna e, mikstura krzywdy sobie weźmiemy i to tyle. Dobra, widzowie, ja nie wiedziałem, że tu będzie tyle ciekawych skrzyneczek i tyle ciekawych itemów w twierdzy. Naprawdę nie wiedziałem tego. Ale widzę, to jest dużo, dużo. Ej, tu są jeszcze takie piętra. Ja, ja.
Co jest grane? Dobra, to sobie zniszczmy. Ile levela? Jest git, dużo levela. Okej, rozwalmy sobie tego pająka tutaj ładnie pięknego. I idźmy do góry. Zobaczymy, czy widzę coś tutaj jest do góry. No tutaj mamy piękne przejście. Tutaj będzie widać moją wioseczkę stąd. Dobra, mamy tutaj schody. Możemy sobie iść po schodach, ale tutaj też nic nie widzę. Dobra, spadnijmy sobie tutaj, zabierzemy troszkę serduszek. Ile to jest przejść? Yo! O, tutaj też nie mogę przejść, dobra. Tu jest jeszcze jakaś góra. Ale ładnie, dobra, jest ładnie. Tutaj w ogóle jest dosyć ładnie w tym świecie. Serio, jak tutaj pobudowałem kilka, widzę tutaj budowli. To jest naprawdę bardzo ładnie, ale ja widzę, najbardziej chciał być na moim jednym bloku. No ale niestety, to jest, widzowie, to jest to, to jest to, że właśnie trzeba tutaj, widzę, przetrwać. Po prostu, po prostu trzeba przetrwać, tak? Dobra, czekajcie, teraz tak, tutaj mamy takie coś. Tutaj też chyba nic nie ma. Czasami będę, widzę, robił cięcia, bo też widzę takie lotanie po prostu też nie jest najciekawsze, tym bardziej, że tutaj widzę nie najwięcej chyba widać. Ja widzę dużo widzę akurat, ale tutaj na podglądzie, czy tutaj po prostu na ekranie dużo widzę, a tutaj jest jakoś ładnie. Uuu, o tutaj to na pewno wszystko widać. Ej, czemu nie mogę tego rozwalić? Tego się nie da rozwalić. Co jest? A mogę inne rzeczy rozwalić. Ej, dobra, to sobie sobie przegarnę do mojego domeczku. Domeczek będzie pięknie się świecił. Przy tym mamy, widzowie, latarki i ja... <laughs> Latarki, Jezus Maria. Mamy, widzowie, pochodnie, więc ja takie pochodnie wziął, tylko one tak tutaj nie działają, że tak oświetlam. Mm. Ale dobra, będę tak, widzę, oświetlał. Tu jest taki schodek? Aha, po prostu schodek. Okej. W taki spo-, w taki sposób, okej. Dobra, idziemy sobie dalej, tylko tutaj jest ciemno, ale mamy pochodnie, mamy pochodnie, tylko ja bym chciał jeszcze to sobie tak używać. Myślę, że to będą jakieś straszne mopki, będzie jakaś walka, ale tutaj chyba po prostu nic się nie znajduje. Czekajcie, tam jest jakoś tak ciemno, fajnie. Uuu, a co tu jest? A co tu jest? Ej, znów się gdzieś tu wemknąłem. Gdzie ja tu jestem? Naprawdę, to jest tak duże, że aż mnie normalnie nie wiem gdzie iść. To jest ogółem ogromne, nie? No bo to z zewnątrz jest duże. Ja widzę, nigdy w Minecraft takiego czegoś nie widziałem. No to oczywiście pewnie nie występuje tak o w Minecraft. Tylko przez to, że jestem w tym porąbanym świecie, to widzę, tak sobie występuje, bo wiecie. Bo no, to jest, widzę, porąbany świat. Czekajcie, gdzie ja mogę, gdzie mnie nie było? Czekajcie, zejdziemy sobie, widzę, tutaj na dół, dobrze mi się H P nie traci. Gdzie mnie nie było? Tam pewnie gdzieś byłem. Chyba widzę, całą górę zwiedziłem. Odłóżmy sobie tej temy i wrócimy tam jeszcze raz. Syriu, zróbmy tak. Czekajcie, idźmy sobie to, widzę, odłożyć tutaj do, do skrzyneczek. Cyk, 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 cyk. Okej, odłóżmy sobie to wszystko, widzę, tutaj zyskaliśmy naprawdę dużo tych itemów. Enderpearlki mi już chyba będą mniej potrzebne, choć możemy się tak spróbować tepnąć. Czy się boję, że zginę. Chyba wolałbym, chyba bym wolał nie. Dobra, cyk. O nie, dirta odłożyłem.
Okej, to możemy rzucić tą ender perełką. W razie co mamy... O, i już nie stracę A P. Dobra. Wypnijmy się, widzę, tędy. A nie, odłożyłem te pochodnie? A nie, mam pochodnie, dobra. Cyk i... O, dobra, dobrze wyrzuciłem. Okej, to wygląda, jakby to było w jakimś Hogwarcie, serio, takie, takie rolowane schody. Ale bardzo mi się tutaj to podoba ogółem, dobra. Tutaj mamy górę. I ja do góry byłem. I tu są po prostu takie zwykła góra. Weźmy sobie to, nie, tutaj coś jest. A, to są te widoczki. To jest piękna woda. Ładna ta woda. Trzeba coś tam chyba wybudować takiego ładnego. Ym, czekajcie, tutaj, no ja tutaj chyba wszędzie po prostu już sobie byłem. Dobra, cyk. I możemy lecieć sobie tutaj też na dół. Nie tracę H P, bo jak tym się używa, to się H P nie traci. Dobra, tutaj. Oj, tutaj mi nie było? Byłem. Skrzynka jest pusta. Co byłem? Jedyne, że coś za biblioteczkami. To sobie wykopmy biblioteczki. Może coś tutaj nam się skrywa. Czekajcie, ile tego będzie? No tutaj będzie dużo tych biblioteczek. To jest oczywiście jasne. Gdzie mnie widzowie mogło nie być? Tu jest wyjście. Ja sobie widzowie wyszłem w taki sposób. Ej, tutaj chyba na tym tyle. Mi się wydaje, że na tym tyle mogło mnie nie być. Dobra, użyjemy sobie to w taki sposób. I tutaj wydaje mi się, że mnie nie było. I co tu, czekajcie, co tu jest? Oj, straciłem P. Jest biblioteczka? Po prostu jedna biblioteczka. Co tutaj? Okienko, dobra, fajne, fajne. Tutaj kolejne okienko. A, tutaj nie ma zejścia w dół. Kolejne okienko. Czekajcie, ile tych okienek jeszcze tutaj będzie? Okej, tu mamy balkonik. Wydaje mi się, że prze, e, tutaj prze, przelecieliśmy to wszyściutko tutaj, co tutaj chyba się po prostu znajdowało. Dobra, w taki sposób chyba mamy wszystko, to co chciałem po prostu widzowie zwiedzić. Chyba wszystko zwiedziłem, tylko gdzie jest wyjście teraz stąd? Wow, znalazłem idealnie wyjście. No jest, dobra, zabunkrujmy sobie to widzowie w taki ładny, piękny sposób, żeby nam się tutaj to widzowie jakoś tam nie rzucało w oczy. I tu jest jakiś kiw. I widzę, wejdźmy na chwilę do niego. Wejdźmy na chwilę do niego i zobaczmy, widzę, co to jest za cave'ik, bo to wygląda to ciekawie. Łe, no czemu tak? Czemu tak pusto? W takim cave'ie tak pusto? No serio? Serio, mordeczko? Dobra, no to podsumujmy sobie, widzowie, co tutaj udało nam się nazbierać. Mamy to blisko domecku. Zaraz co będziemy mogli tam widzowie iść. Coś nazbieraliśmy. Coś tutaj udało nam się widzowie nazbierać. Mamy troszeczkę drewna. Oczywiście drewna tam nie zyskaliśmy. Ale widzę, te potki mnie interesują. Te poteczki są na dobrym poziomie, tylko nie są tutaj, tylko do góry. Debinu. Odłożyłem się tutaj. I zatrucie jest szybkości. Yy, dobra. Odporności, jest nawet leczenia. Jest, widzę, nowy amulet zyskaliśmy. Ten amulet w sumie to nie wiem po co jest.
Dobra, widzowie, to by było na tyle. To jest chyba mój jedenasty dzień. I go właśnie w tym momencie, widzowie, jak się skończy dzień w prawdziwym życiu, go właśnie chyba, widzowie, przetrwaliśmy. Więc jest git, idzie coraz lepiej. Łapeczkę, subskrypcję, bo jesteśmy coraz bliżej, widzowie, do powrotu na mój jeden blok. Widzimy się jutro. Życzę dobrego dnia i adios.